Dzień dobry, dzień dobry kochani. Nie wiem, kto tam jest, kogo jeszcze nie ma, ale ja już Was witam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie naszym cudownym dżinglem i wreszcie też pamiętam, żeby go zawsze puścić, ale im więcej na niego patrzę, tym bardziej on mi się podoba. Moi drodzy, nie wiem jak tam u Was, ale u mnie zdecydowanie czuję wiosnę. Otóż za oknem u mnie, które tu mam zaraz obok siebie, nawet mogę je Wam pokazać. O, czy widzicie to, co ja? Tam jest po prostu jasno. Tam jest jasno. Więc to jest niezwykła i bardzo sympatyczna oznaka wiosny. Napiszcie mi proszę, u kogo za oknem też jest jasno. No nie powiem, że jeszcze słońce świeci. Nie, ono już tak sobie zachodzi powolutku, ale jest jasno, jasno jest tak i śpiewają, wiecie, pająki mnie atakują, więc po prostu idzie wiosna. Idzie wiosna i to jest cudowne, dlatego że posłuchajcie, z wiosną no, nowe siły w nas wstępują, nowa ochota i chęć do działania i muszę powiedzieć, że dzisiaj w takim w ogóle naprawdę fantastycznym nastroju zaczynam tę liderkę, ponieważ jak być może część z Was wie, wczoraj był bezpłatny webinar Po co Ci coaching, liderze? Postanowiłam podzielić się z Wami moim wiedzą, doświadczeniem, umiejętnościami coachingowymi. I wiecie, okazało się, że to było dobre posunięcie, bo dostałam tyle pozytywnych informacji zwrotnych od uczestników tego webinaru, a była nas prawie setka, także bardzo wszystkim dziękuję. Jeszcze raz, jeżeli ktoś z Was był, to cudownie. Jeśli nie byliście, to zapraszam, wiecie, tam piętro niżej <laughs> albo dwa piętra niżej <laughs> na naszym fanpage'u jest nagranie, możecie obejrzeć. Z wypowiedzi uczestników wynikało, że było to bardzo rozwojowe dla liderów, dla nauczycieli, dla tych wszystkich, którzy tego słuchali, więc zapraszam Was serdecznie. A dzisiaj, moi kochani, no właśnie, napiszcie mi proszę koniecznie, u kogo jest jasno, u kogo jest jasno za oknem, bo dla mnie to jest naprawdę, wiecie, to jest te coraz dłuższe dni, na przykład dla mnie mają też taki wymiar, że ja po prostu mogę chodzić na spacery, wiecie, bo jak tak człowiek siedzi, siedzi, wiecie, siedzi, siedzi, siedzi przed tym komputerem, I przesiedzi pół dnia i o 3:00 mówi, no to może bym wyszła na spacerek, a tu o 3:00 już jest ciemno, czy o 4:00, no to nie jest to tak fajnie. A teraz już jest naprawdę, naprawdę inaczej. Posłuchajcie, no ale do, że tak powiem, adremu. Otóż dzisiaj chcę z Wami porozmawiać, chcę Wam powiedzieć, czy porozmawiać z Wami na temat tego, co się kryje między bodźcem a reakcją. Inspiracją do tego tematu była moja rozmowa z rodzicem, wiecie, właściwie z rodzicem, który mówi tak, ty moje dzieci to ja już mnie tak wkurzają, że ja już po prostu nie wytrzymuję. On robi to i ja już jestem taka wkurzona, że nie ma takiej, no po prostu robię coś głupiego, krzyczę na te moje dzieciaki albo robię coś jeszcze głupszego, potem mam wyrzuty sumienia, a potem myślę sobie, po co to było i nic z tego dobrego dla nas nie wynika. No i pomyślałam sobie, że warto naprawdę przypomnieć sobie, co się kryje <laughs> między bodźcem a reakcją. Otóż między bodźcem a reakcją jest czas. To są nanosekundy, czy jakieś tam jeszcze drobniejsze części, ale one są. To nie jest tak, że ty jesteś automatem. Oczywiście, że my mamy swoje pewne wdrukowane, nabyte, pewne automatyczne reakcje, ale nie jesteś marionetką w czyichś rękach. To ty decydujesz, jak reagujesz. Ja wiem, że wiele osób wtedy, kiedy mówię to, ty decydujesz, kiedy reagujesz, że wiele osób na to wzrusza ramionami i mówi, no przesadziłaś, tak? No jak on tak się zachowuje, to co ja innego mogę zrobić? No właśnie, możesz zrobić coś innego, tylko zastanów się po pierwsze, co chcesz zrobić. Po drugie, to czego trzeba się nauczyć, to jest to zauważanie tego momentu, kiedy ty zaczynasz działać z automatu. Czyli wtedy, kiedy czegoś doświadczasz, nie wiem, ktoś przychodzi i patrzy na ciebie ponuro, a na przykład w twojej głowie od razu się pojawia automatyczna myśl, chyba czegoś nie zrobiłam. <laughs> Albo chyba ze mną coś jest nie w porządku, tak? To ty, najważniejsze, żeby sobie uświadomić tę myśl, że tę reakcję mojego, że tak powiem, organizmu i mojego umysłu i to jest punkt wyjścia, to jest najważniejszy punkt wyjścia do tego, żeby potem móc coś z tym zrobić. Bo właśnie skąd ta myśl w mojej głowie? A dlaczego ja nie mogę sobie pomyśleć, może jemu jest smutno, coś mu się przytrafiło, że tak krzywo patrzy na wszystko, tak? Więc To, co dla mnie było takim momentem, kiedy naprawdę uświadomiłam sobie, że mam wpływ, to było poznanie w ramach mojego właśnie coachingowego rozwoju, poznanie czegoś, co nazywa się strukturą doświadczenia. Otóż strukturę doświadczenia można by opisać w taki sposób, że jeżeli masz jakiś bodziec, coś do ciebie dociera z zewnątrz, a tych bodźców z zewnątrz mamy przecież nieustająco dużo w każdej minucie, w każdej sekundzie nie lepiej. To teraz zanim ten bodziec wywoła jakieś działanie z twojej strony, jakieś zachowanie z twojej strony, to jeszcze są dwa etapy. Otóż pierwszy etap, który dzieje się właśnie w ułamkach sekund i dzieje się na poziomie nieświadomym, ale ty przecież jesteś tutaj, oglądasz ten webinar, więc jesteś świadomą osobą, która chce się rozwijać, która chce ulepszać swoje życie, więc ty możesz to zmienić, bo chcesz to zmienić. Więc to, co się pojawia najpierw w naszej głowie, to jest coś, co można by nazwać proces wewnętrzny, czyli wiecie, drobne myśli, takie bardzo szybkie, często z poziomu nieuświadomionego, takie, które nawet do mojej świadomości nie docierają. Ten proces wewnętrzny, który dzieje się we mnie, powoduje we mnie wywołuje we mnie jakiś stan wewnętrzny. No, mówiąc inaczej, czy upraszczając, jakieś emocje we mnie wywołuje, tak? I dopiero te emocje sprawią, jak ja się zachowam. To trochę, wiecie, jak z trzema mózgami, tak sobie teraz pomyślałam, nie? Że mamy ten pierwszy, taki najbardziej prymitywny, o którym nawet nie wiemy, że jest, potem mamy ten ssaczy, właśnie, który mówi nam o emocjach, a potem dopiero mamy szare komórki, które niby coś decydują, ale to nie one decydują. <laughs> Decyduje ten na dole, ten najbardziej pierwotny. Czyli jeżeli idę ulicą, tak, i widzę koleżankę, która pół roku temu pożyczyła mi stówkę, a ja jej nie oddałam tych pieniędzy, to zobaczcie, co może się zadziać w mojej głowie. W mojej głowie szybki proces wewnętrzny. O matko, nie oddałam jej tych pieniędzy, ale wstyd. Stan wewnętrzny, jestem zawstydzona, rumienię się sama przed sobą, uciekam. Działanie to będzie uciekam, chowam się w bramie, tak? Zachowuję się jak sztubak. Ale może być, ta cała sytuacja może potoczyć się zupełnie inaczej, tak? Bo widzę koleżankę, ona, przypominam sobie, że pożyczyłam od niej stówkę i jej nie oddałam. I nawet jeżeli mój proces wewnętrzny jest taki, że o, widzę ją, nie oddałam, to ja mogę świadomie pomyśleć sobie, włączyć się w ten proces, powiedzieć: Jurewiczowa, ogarnij się, Jest ci wstyd, ale możesz do niej podejść i powiedzieć: cześć Jolu, jak to dobrze, że cię widzę. Jak cię zobaczyłam, to sobie przypomniałam, że pożyczyłam sobie stówkę <laughs> od ciebie <laughs> miesiąc temu, pół roku temu i jeszcze ci jej nie oddałam. <laughs> No to teraz to zrobię, tak? Czyli chcę wam uświadomić to, że między bodźcem a reakcją jest cały ocean czasu na to, żeby podjąć świadomą decyzję, jak ja chcę zareagować. I oczywiście w kwestii najbardziej uciążliwe, może tak powiem, najbardziej uciążliwe jest ten nasz działanie z automatu wtedy, kiedy my po prostu wybuchamy, kiedy my nie panujemy nad swoim zachowaniem i to zazwyczaj przynosi nam kiepskie rezultaty, kiepskie skutki, bym powiedziała. Więc dlatego warto uczyć się tego dostrzegania, tego momentu, tego powiedzenia sobie, tego weź głęboki wdech albo policz do dwóch, raz, dwa, zanim cokolwiek zrobisz. Ja kiedyś nauczyłam się takiego wierszyka, posłuchajcie, właśnie to jedna z moich córek chodziła do szkoły pamięci i tam się nauczyła takiego wierszyka i ja go też chętnie nauczę go was. Ten wierszyk brzmi tak. 3 razy pomyśl, potem rób, a wyda czyn owoce. Nie będzie tylko próbą prób. 3 razy pomyśl, potem rób. I możesz sobie zastosować taki bodziec, jak gdyby, który będzie działał na ciebie. Będzie sprawiał, że to ty dasz sobie ten czas na to, żeby zareagować, żeby nie iść z automatu, tak? Że ktoś coś ci mówi, ktoś robi coś, ktoś się zachowuje w jakiś sposób, a ty jak automat po prostu reagujesz. Myślę, że to jest ważne również dlatego, żeby każdy z nas i żebyś ty miała czy miał taką świadomość tego, że nie jesteś marionetką w rękach innych. Bo zobacz, jeżeli ja nie mam świadomości tego, że ode mnie zależy reakcja na to, co robią inni i jak się zachowują inni, to ja będę marionetką w ich rękach. Taki, pamiętam, już nie pamiętam, który to z psychologów nazwał, nie wiem, no nieważne, ale on to nazwał efektem klik-wr, czyli że są ludzie, którzy niektórzy bardziej, inni mniej świadomie, po prostu potrafią się zachowywać tak, żeby wywołać w tobie określoną reakcję. To jest, wiecie, no bardzo <laughs> często wykorzystywane w sprzedaży, prawda, że Uruchamiają właśnie jakiś proces wewnętrzny, jakiś stan wewnętrzny, który sprawia, że kupujesz coś, a potem patrzysz na to i myślisz sobie, matko, ale to mi jest kompletnie do niczego niepotrzebne. Czy na przykład w szkole, wiecie, bo właśnie teraz ciągle słyszę o tych roszczeniowych rodzicach, co to się awanturują i nie wiadomo w ogóle, o co im chodzi i tutaj jakieś skargi składają do dyrekcji na nauczycieli, do kuratorium na dyrekcję i nauczycieli i w ogóle straszne rzeczy tam się dzieją. Więc myślę, że właśnie my bardzo często na sytuację, kiedy rodzice przychodzą do szkoły, do nauczyciela czy do dyrektora, reagujemy w taki nieledwie automatyczny sposób, że jak oni tu przyszli, to oni na pewno przyszli, żeby, nie wiem, nam krzywdę zrobić i że my się nigdy z nimi nie dogadamy. Zmieńmy to, my możemy to świadomie zmienić. Nawet przestańcie używać określenia roszczeniowi rodzice, bo to określenie w ogóle jest naprawdę bez sensu. Ci rodzice najczęściej po prostu są zatroskani o to, co dzieje się z ich dziećmi i zazwyczaj mają jednak pozytywną intencję, chociaż też nie zawsze potrafią to wyrazić odpowiednio. Ale to wy jesteście kwalifikowanymi pedagogami i wy powinniście takie umiejętności posiadać, no bo to jak nie wy, umówmy się. Więc dlatego, kochani, pamiętajcie, między bodźcem a reakcją jest bardzo, bardzo dużo czasu, który możecie wykorzystać. Tak jak powiedziałam, co możesz zrobić, żeby dać sobie ten czas? Przede wszystkim daj sobie czas na to, żeby po prostu zastanowić się, co tak naprawdę, o co tutaj tak naprawdę chodzi, tak? Żeby zastanowić się nad tym, co ja chcę zrobić w tym momencie, tak? Jak ja chciałabym zareagować, czy jak ja chcę zareagować. Więc to jest naprawdę ważne i to jest możliwe. Nie wiem, jakie są wasze doświadczenia, ale ja się tego nauczyłam. Chciałam też powiedzieć, że to są takie umiejętności, które po prostu przydają się ogólnie w życiu, wiecie, że to dzięki takim umiejętnościom, takiego, wiecie, radzenia sobie z właśnie tym, jak ja zareaguję, to w różnych sytuacjach, w sytuacji, nie wiem, wypadku samochodowego, tak? Taka umiejętność zapanowania nad swoimi emocjami i bardziej racjonalnego podejścia w sytuacji, kiedy ktoś cię publicznie atakuje na przykład, wiecie? To są takie trudne sytuacje, kiedy ktoś cię publicznie atakuje, bo zazwyczaj wywołuje to naprawdę mocne emocje w tobie. Więc taka umiejętność zadbania o siebie, zadbania o to, żeby moja reakcja nie była reakcją, która mnie skompromituje, tak, której za chwilę będę żałować. Czy reakcja wobec moich dzieci, wobec moich współpracowników, wiecie, no to jest właściwie nie, w każdej chwili możemy tego doświadczyć. A więc, moi kochani, podsumowując, pamiętaj, ty decydujesz, jak reagujesz. Nie mów, nie używaj słów, ona mnie zdenerwowała. Porzuć takie słowa. Ty sama się zdenerwowałaś, ty sam się zdenerwowałeś. Ona tylko coś zrobiła, ale to, że ona coś zrobiła, wcale nie oznacza, że ty musisz od razu się denerwować, wściekać, używać przekleństw, brzydkich wyrazów albo jeszcze w jakiś inny sposób reagować, taki, którego za chwilę będziesz się wstydzić. Nie. Ty decydujesz, jak reagujesz. Moi kochani, wiem, że to nie jest takie proste, bo wiem, jak dużo czasu ja sama potrzebowałam na to, żeby po prostu sobie z tym poradzić, żeby się tego nauczyć. Więc dlatego, posłuchajcie, dzisiaj po prostu daję Wam taką małą, małą informację właściwie, że możesz to zrobić. Natomiast już wczoraj w czasie naszego webinaru zaprosiłam Was wszystkich na kurs coaching w pracy lidera i zapraszam Was ze szczerego serca, posłuchajcie, bo ja sobie uświadomiłam, jak bardzo te umiejętności właśnie takie coachingowe i coachingowe narzędzia i taka świadomość tego, w jaki sposób funkcjonujemy, jak bardzo wpłynęła na moje życie i na jakość mojego życia. A więc bardzo Was zapraszam. Zrób to, daj sobie szansę na to, żeby Twoje życie stało się lepsze. A dzisiaj, kochani, bardzo serdecznie Wam dziękuję za Wasz czas, za Waszą uwagę. Zapraszamy w niedzielę na 19 na webinar, który poprowadzi Dorota Wojtczak o compassion, o współczuciu. To taki, wiecie, prezent z okazji Dnia Kobiet dla Was wszystkich, nie tylko dla kobiet, dla Was panowie również. I co? Widzimy się oczywiście za tydzień w następną środę na kolejnej Lider. A teraz, dzisiaj, tak, wiecie co, na pożegnanie jeszcze raz dajemy sobie nasz fantastyczny, cudowny początek, aby